Cześć, witam w kolejnym filmie. W poprzednim filmie pokazywałem Wam, w jaki sposób zrobić takie fajne grafiki, które zmieniają swój kolor. To na przykład w ogóle zmienia się grafika pod wpływem powiedzmy zmiany jakiejś wartości bitowej. A teraz pokażę Wam, w jaki sposób na panelu to możemy obsłużyć takie tu wartości analogowe, czyli zajmiemy się już tą zarazem odczytem tej temperatury, jak i zadawaniem tej temperatury, to co mamy w naszym programie sterowniczym. Na razie to działaliśmy na oknie głównym. Chcielibyśmy teraz zacząć edytować okno numer 1, czyli to jest to, które tutaj mamy. Przełączamy się, znaczy w tej części HMI to naszego projektu w tym drzewie klikamy na HMI, Screens i klikamy dwa razy na okno 1. Przerzućmy sobie ten opis wyżej. W jaki sposób zmienić ten opis, to pokazywałem w jednym z poprzednich filmów. Ok, no to wykorzystajmy sobie od razu to, co stworzyłem, jeżeli chodzi o te graphic lists, tak? Czyli te grafiki, które zmieniają się pod wpływem wartości danej zmiennej. Tak? Wstawmy sobie tą grafikę. Ok, troszeczkę ją powiększę. Klikam na grafikę, znaczy na Graphic IO General, to wybieram sobie taga. Ja bym chciał, żeby ta grafika zmieniała się pod wpływem tej zmiennej, którą w sterowniku PLC to nazwaliśmy temperatura. No więc przełączam się, dodaję taga. Tak, i teraz szukam w tej całej liście temperatura real, tak, bo to nas będzie interesować. Dobra, czyli dodaję sobie tą zmienną. Teraz tutaj, gdzie mamy graphic list, muszę sobie wybrać temperatura wejściowa. Tak, czyli to, co utworzyłem w poprzednim filmiku. Potwierdzam to. Klikam na save, wgrywam na sterownik, znaczy wgrywam na panel i zobaczymy, co się tutaj dzieje.
OK. Na samym panelu, tak, przełączamy się na okno pierwsze i widzimy od razu, że ten nasz kwadracik jest to niebieski. Tak, może podejrzymy sobie go w Watch Table, jaka jest wartość to w ogóle tej temperatury. Weźmiemy sobie temperatura real. OK, przełączymy na monitorowanie. Na razie mamy tę temperaturę teoretycznie minus 39. Jak będziemy ją zwiększać, na razie jest niebieski nasz wskaźnik temperatury, tak? Niebieski. Przekroczyliśmy 0. Jest nadal to niebieski i jest cały czas. Nie, nie jest niebieski. Przepraszam. Zmienia swój kolor, tak? W zależności od tego, jaki jest i w jakim przedziale tutaj jesteśmy, tak? Jak przekroczymy te 75, to mamy czerwony, między 75 a 50 mamy właśnie ten żółty, tak? Między 50 a 25 mamy zielony, następnie mamy szary, tak? I później mamy właśnie ten niebieski, czyli zmienia nam się. No ale to dalej nam do końca to nie mówi o tym, jaka jest sama to temperatura, tylko to może nas w jakiś sposób ostrzegać o tym, że my jesteśmy w danym przedziale. Fajnie by było tą temperaturę sobie podejrzeć, ale też podejrzeć, zobaczyć tu na przykład, czy my jesteśmy w połowie przedziału, czy my jesteśmy w górnej połówce, w dolnej połówce, tu na przykład, albo coś w tym stylu, tak? Do tego służą tutaj właśnie takie wskaźniki, takie bary, które należy skonfigurować, czy to są takie klasyczne, będzie zmieniać się wypełnienie w zależności od tego, gdzie znajduje się nasza zmienna. Klikamy sobie na tego bara, klikamy na Properties, no i tutaj w Property List w General pojawia nam się pierwsza rzecz, czyli pojawia nam się, w jakiej skali my pracujemy. Wiemy, że my pracujemy w skali od minus 50, enter, pracujemy do 50 i widzimy od razu tutaj u góry zmieniła nam się skala. Tak? Co musimy teraz powiązać to z jakąś wartością ze sterownika. Interesuje nas temperatura real, czyli ta temperatura którą my sobie odczytujemy w sterowniku. No dobra, no to już tak właściwie by było. Tutaj możemy dodać sobie to różnego rodzaju rzeczy, czyli w sensie jaki ma być kolor wypełnienia, czy to ma być gradient, czy to nie ma być gradientu, jaki ma być kolor tła, jaki ma być wypełnienie, znaczy to różnego to rodzaju linie, nie linie, tak, czy mają być jakieś tu markery, które wskazują, czy mają być jakieś w postaci linii, to na przykład ja sobie to wyłączę na razie, bo to mnie może mniej interesuje. Tak, jaka ma być kolor obramowania, jaka ma być skala. To jest dosyć tutaj ważne, bo możemy sobie zmienić i ile linii pośrednich ma się to na przykład wyświetlać, jaki ma być interwał wyświetlania tych linii, tak? Co tutaj ma, no właśnie, settings for labels, tak, czyli tutaj kolejne wartości. Co my tu jeszcze mamy? Położenie, tekst formatu, ograniczenia, tak, czyli to, co przed chwilą to właśnie to wyłączyłem. Tak, no właśnie, to znowu mamy obiekty. Przy animacji, no to mamy to samo, co było prędzej, przy eventach i przy tekście to tutaj akurat nic tu nie będzie, tak. Najważniejsze to jest właśnie to. Aby to zrobić, klikamy na to okno pierwsze, prawy przycisk myszki i w menu podręcznym mamy coś takiego Define as a Start Screen. Tak? I widzimy tutaj, że to okno pierwsze, tak, do tego okna tutaj, do tej szarej ikony dodało się taki zielony trójkącik, który właśnie będzie oznaczać, że to będzie okno startowe. Ok, wgrajmy to sobie jeszcze raz na panel. No i pierwszy efekt widać od razu, nie załączyło nam się to okno pierwsze główne, tylko załączyło właśnie nam się to okno pierwsze. No i zobaczmy, czy rzeczywiście jest tak. No i teraz właśnie jest taka dosyć fajna, płynna zmiana, tak? Widać ewidentnie, że jest o wiele szybsze odświeżanie tej zmiennej. Ok, Ale tutaj znowu mamy pewną niedogodność, ponieważ znowu nie do końca wiemy, jaka jest taka konkretna wartość tej temperatury. Tak? Chcielibyśmy, aby ta temperatura, żeby to też było coś, co my będziemy widać dokładnie. Nie, to nie tylko, że jest w jakimś przedziale, tak, czy też tam powiedzmy coś to oznacza te kolory, nie tylko, że jest w przedziale tak naprawdę minus 50, 100, no ale jaką ma konkretną wartość, bo to też bardzo często będzie dla nas istotne. I do tego służą tutaj takie elementy, takie wyświetlacze, to one są oznaczone jako IO field. Tak, wstawmy sobie i wstawmy sobie tutaj tu u góry, tak, czyli to będzie oznaczało, że to będzie znaczy ten wskaźnik, ten wyświetlacz będzie dotyczył tej, też jest związany z tym barem. Weźmy sobie właściwości. Znowu musimy tutaj powiązać z naszą zmienną ze sterownika PLC, czyli tu wybieramy temperatura real. No i teraz tutaj po prawej stronie, oczywiście znowu tutaj mamy mnóstwo jakichś opcji, których ja teraz nie będę pokazywać, bo one się powtarzają w dużej części. Natomiast to, co mnie najbardziej interesuje, no to tutaj mamy coś takiego jak format, tak? No i teraz możemy sobie wybrać, czy też to będzie format binarny, czy też to będzie jakaś data, czy też to będzie jakaś data z czasem, czy to będzie czas sam, czy też to będzie string, czy też to będzie w postaci heksadecymalnej, czyli to będzie szesnastkowej. Natomiast ja bym chciał, żeby to było dziesiętne. No i teraz muszę sobie wybrać, czy ja tak naprawdę te wartości chcę z przecinkami, czy też nie. Mogą to być tylko i wyłącznie to wartości całkowite, ale też mogą, tak jak widzimy tutaj, wybrać sobie to wartości z przecinkami. Teraz chcę, żeby to była liczba na przykład dwa miejsca przed przecinkiem, trzy miejsca po i tak dalej. Ja powiedzmy skupię się na tym formacie, chyba że mogę jeszcze jakiś wybrać. Zobaczymy. Nie, ten chyba tutaj akurat jest taki najsensowniejszy. To zobaczymy, co będzie tutaj nam wyświetlać. OK. Dodajmy sobie to, znaczy wgrajmy to na panel.
OK. I widzimy tutaj to u góry, także jest wyświetlana ta temperatura z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. Jeżeli przekroczymy tą wartość 100, no to pojawiają się hasztagi, bo to też wychodzi poza zakres tego, co ustawialiśmy, przepraszam, nie ta opcja, co ustawiliśmy tu. Bo tutaj jest tylko dwa miejsca przed przecinkiem. Jeżeli się pojawi trzecie miejsce przy przecinku, no to niestety już tutaj nie jesteśmy w stanie tego wyświetlić, tak? Ale w ten sposób znamy, jaka jest, znaczy wiemy, jaka jest dokładna temperatura. Do jednego miejsca po przecinku może być do dwóch, może być nawet do trzech. Ok, w ten sposób jesteśmy w stanie odczytać tą temperaturę, w różny sposób ją pokazać. W kolejnym filmie pokażę to, w jaki sposób to możemy to zrobić przy pomocy wykresu, czyli jakaś zmiana w czasie. Ja do tego mojego okna chciałbym dodać jeszcze, powiedzmy, temperaturę zadaną. Tak? Tutaj mamy tę temperaturę zmierzoną, a ja bym chciał dodać obok temperaturę zadaną. Powiedzmy, dodam sobie od razu tutaj pole tekstowe i nazwę, tak? Nazwę w sensie, że to jest temperatura zmierzona, czy też pomiar, tak? A zaraz obok sobie wstawię Ctrl-C, Ctrl-V, tak? Wstawię sobie temperatura zadana. OK. Też sobie wykorzystam te dwa elementy, które mam tu, to sobie je skopiuję i wstawię, tylko zmienię ich właściwości trochę. Tak. Ok, no i teraz tak, po pierwsze w tym wyświetlaczu, który mamy tutaj tu u góry, tak, no to muszę zmienić nie temperatura real, tylko z tych wszystkich zmiennych, które mam w naszym sterowniku, będę chciał, aby to była temperatura zadana, nieznormalizowana, tylko temperatura zadana 1. Ok, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą nie zrobiłem w poprzednim, znaczy w tym wyświetlaczu, to co tak właściwie powinienem zrobić, no to chodzi mi o jedną właściwość tego wyświetlacza. Tutaj w tej sekcji General, gdzie mamy type, mamy coś takiego jak mode, tak? Czyli taki jakby tryb i mamy tryb wejścia, wyjścia. To znaczy, że albo my możemy wprowadzać tam jakąś wartość, albo ta wartość będzie nam wyświetlana, tak?
Jeżeli chodzi o ten pomiar temperatury, to tutaj powinienem zaznaczyć coś takiego, że to jest output, że to jest tylko i wyłącznie wartość wyświetlana, czyli my w żaden sposób nie możemy tej wartości zmienić poprzez właśnie to pole. Natomiast jeżeli chodzi o to pole, które mamy tutaj, tak, czyli ta temperatura zadana, no to ja już bym chciał wpływać na to, co się będzie pokazywało w sterowniku PLC, tak, czyli ja bym chciał, żeby to było input-output, czyli żeby coś się pojawiało, ale też żebym miał tu możliwość wpisywania tam czegoś. Ja sobie powiedzmy to jedno pole troszeczkę powiększę, tak, aby była tu możliwość, tak powiem, klikania na nie. OK, czyli tutaj mamy tak, jeżeli chodzi o to pole, mamy już temperaturę zadaną 1, jeżeli chodzi o to pole, to też musimy tutaj dać sobie temperaturę zadane 1. Dobrze, to już mamy. OK. I tak właściwie, no to już naszą, znaczy będziemy mogli poprzez to okno, tutaj z tego baru to nie możemy akurat w tym panelu zrobić coś takiego, że z tego baru zrobić taki suwak, tak, gdzie my będziemy mogli przesunąć, będziemy mogli tylko i wyłącznie, chociaż pokażę jeszcze jeden sposób przynajmniej, będziemy mogli tutaj poprzez to okno zadawać temperaturę. Dobra, wgramy to sobie na panel. No i mamy ten suwak, tak, jeżeli chodzi o temperaturę zadaną, tak, no i mamy to pole, jeżeli chodzi o wpisywanie. Jak na nie kliknę, to się pojawi klawiatura, gdzie mogę wpisać konkretną wartość, na przykład 70. Jak kliknę Enter, tak, to proszę zauważyć, że też zmieniło mi się tutaj wartość na wyjściu analogowym, czyli widać, że my mamy wpływ na to, wyjście. Jeżeli sobie podejrzę w Watch Table, no to mam dokładnie tą wartość, którą wpisałem z klawiatury. Zmienię sobie teraz powiedzmy na 41,6.
Proszę bardzo, zmieniło mi się zarazem tutaj na panelu, jak i zmieniło mi się w pamięci, co my też tu widzimy na wyjściu samego sterownika. No dobra, no ale prawdę mówiąc, to takie wpisywanie temperatury za każdym razem z klawiatury jest dosyć uciążliwe. Bardzo fajnym rozwiązaniem byłoby, żebyśmy my mogli na przykład nie samej klawiatury zmieniać tą temperaturę, ale na przykład zmieniać ją przy pomocy tych fizycznych przycisków, które mamy tutaj na samym panelu. Tak? Tutaj mamy 8 fizycznych przycisków i do tych przycisków właśnie tak, możemy przypisać im pewne funkcje. Ja przypiszę do przycisku F6 i F7, przypiszę im właściwości takie, że one będą zwiększać lub zmniejszać tą wartość moją zadaną. W jaki sposób to zrobić? Klikamy na przycisk, wybieramy właściwości. Proszę zwrócić uwagę, że dany przycisk będzie się tylko i wyłącznie nie będzie podświetlać się tutaj ten sam przycisk, tylko będzie podświetlać się tutaj ten kwadracik. Ok, no to teraz tak. Tutaj domyślnie zaznaczona jest taka opcja jak User Local Template. Nie chcę tego, bo ja chcę użyć takich grafik, które są zewnętrznych. Powiedzmy pierwszy przycisk, tak, tutaj z tego, jak wybierzemy sobie tutaj tą opcję grafik i na ten trójkącik na końcu, to będziemy mogli sobie wybrać różnego to rodzaju grafiki, które możemy przypisać do danego przycisku. I powiedzmy pierwsza grafika to będzie trójkącik w górę, czyli będzie to oznaczać, że chcemy zwiększyć jakąś wartość. Tak? I do tego przycisku musimy przypisać pewne zdarzenie. No i znowu mamy takie dwa zdarzenia, które już znamy. Press key oraz mamy release key, tak? Czyli w trakcie naciskania i w trakcie puszczania. Z tym, że my tutaj, tak jak prędzej wybieraliśmy sobie set, tak teraz wybierzemy sobie increase. Increase tag, tak, czyli zwiększ wartość taga. No i tu musimy tu wybrać jaki tag. No interesuje nas ta temperatura zadana i tu możemy sobie zaznaczyć o ile, tak? Czy też to będzie double i integer, tak? No tutaj akurat mi w zupełności starczy, że to będzie zwiększane o 1. Jeżeli chodzi o ten przycisk F7, robimy coś analogicznego, czyli po pierwsze dodajemy mu grafikę z tym, że teraz będzie grafika będzie down arrow, tak? Czyli strzałka w dół. W evencie w trakcie naciskania Wybieramy sobie decrease tag, tak? Czyli zmniejsz tag o ile? O 1. Klikamy na OK. No i teraz sprawdźmy, czy to działa, czyli wgrajmy to na sterownik, jest na HMI. I zobaczmy, co się stanie. OK. Jeżeli będę naciskać przycisk do góry, to będzie mi się zwiększać wartość, co widać tutaj na samym wskaźniku rośnie, widać ta wartość w tym polu, ale też rośnie nam tutaj na samym wyjściu. Jak nacisnę w dół, to będzie mi się zmniejszać o 1, tak? W ten sposób. Tutaj akurat jest taka to funkcjonalność, że każde to naciśnięcie coś robi. Jeżeli przytrzymam, to nic się tutaj nie będzie działo. Tak? Czyli w ten sposób my poprzez panel mamy wpływ na to, co się dzieje w naszym sterowniku, tak? Czyli w sensie tutaj mówię o takich zmiennych analogowych. Jeżeli podobał Ci się ten film, daj kciuka w górę, to napisz swój komentarz, jeżeli masz jakieś pytania, a to na ten moment to zapraszam do kolejnego filmu.